Siema, kolejny odcinek o markecie. E, pogadamy co, gdzie i jak. Ogólnie fajnie, bo mamy duże odbitki, bardzo duże, na może niekoniecznie kosach, no bo to, to raczej obvious, że mm, tu takich odbitek nie zobaczymy na pewno w tak krótkim przeciągu czasu, ale są odbitki, jest też fajnie, że kurde, odcinek dobrze siadł. No, strach trzeba wykorzystywać e, i, i spójrzcie, jakie tu dołki to były, no to było aż chore. I dobra, to zaraz będziemy kontynuować. SkinsMonkey, wymienisz skiny, nie wliczą cen naklejek, floata do wartości, można szukać czegoś ładnego. Kod RAFIKOS pięć dolarów nawet za darmo, niestabilna cena, możesz se wymienić. No i masz też plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, jak sobie kodu tu użyjesz. Także tak, ogólnie e, kosy są dalej dosyć nisko, tam wybrane jakieś coś tam odbijają, e, ale inne rzeczy. Jakieś naokoło, czy, czy jakieś kapsuły, czy jakieś skrzyneczki, skrzyneczki tutaj najbardziej po prostu zaczynają sobie już odbijać do bardzo fajnych e, pułapów cenowych, e, gdzie niegdzie mniej, gdzie niegdzie bardziej, więc e, jak ktoś nakupował, no to szacunek, e, bo powiedzmy sobie szczerze, ta aktualizacja na-, wywoła mnóstwo strachu, e, na pewno zmieni troszkę, bardzo w sumie może zmieni, e, to, jak będziemy patrzeć, e, na, na te kosy, nie będą już takie rare i tak dalej. Ale na sam koniec dnia, no to tu więcej wleciało strachu niż, e, takiego realnego, że nie wiem, to jest koniec marketu, to nie jest nic takiego, co fundamentalnie by zmieniało aż tak rynek i to, jak tutaj operujemy. Więc tak, teraz, no teraz już za mniej niż tydzień, e, wlecą te koski, które teraz zostały wytworzone zaraz po aktualizacji. I pytanie, czy to będzie, więc dobra, no podsumujmy sobie. Ten tydzień, no mamy bardzo spadkowy i na kosach, e, i na rękawiczkach, no i wiadomo też itemów, o, itemy ogólnie oberwały, bo to przeniósł, przeniósł się ten strach wszędzie, ludzie po prostu w strachu zaczęli sprzedawać, e, swoje ekwipunki. W kolejnym tygodniu, e, pojawią się te kosy, które zostały wytworzone, tak? No tak. I pytanie, czy wtedy znów zobaczymy spadki. Wiecie co, wydaje mi się, że najgorsze jest już za nami. Że taki strach, właśnie to, że wiesz, wsz-, jakiś kanał Zero, wszyscy nagle zaczęli stary o tym mówić, na TikToku to latało, e, e, o tych spadkach, że, że koniec świata i tak dalej. To najgorsza burza przeszła, no za tydzień na tych kosach faktycznie może się coś jeszcze pojawić, jakieś spadki, zobaczymy, czy one też w ogóle będą re-, recoverować, e, jeszcze przez te kilka dni, czy niekoniecznie, e, te koski. Ale myślę, że najgorsze za nami i też jak koski, dobra, faktycznie mogą jeszcze spaść, to wydaje mi się, że jakieś pośrednie rzeczy, jak skrzynki, jakieś kapsuły, jakieś po prostu wszystko inne, co ono w sumie jest sobie, no to tu już nie zobaczymy, e, tego, że tutaj raczej strach po prostu bardzo zadziałał i, i tak trochę rykoszetem ludzie to sprzedawali, taka jest moja opinia. Napiszcie, czy kupowaliście. Ja i tak sobie jeszcze, będę, znaczy nie, nie, nie kupowałem, e, tylko mówiłem, żeby kupować sadek. Nie miałem kapitału, ale teraz sobie ogarnąłem. E, więc to też jest, kurde, jak się, warto mieć kapitał w sumie. Czy na, czy na Steamie, czy, czy gdzie indziej. Na Steamie na, na pewno jest to, e, dosyć spoko, bo możemy szybko te ruchy robić, więc to też jakaś taka moja wizja, że, że ten kapitał będę musiał trzymać, no bo tak to nie mogłem sobie zrobić tych zakupów na tych dużych spadkach, więc to kolejna jakaś taka lekcja będzie, e, ale no teraz sobie ogarnąłem, więc już też dobiorę sobie zakupy, mimo że no już odbiło dosyć mocno, to tak czy siak, e, mniejsze, ale spadki fajnie wykorzystać. Dzięki za dziś i do następnego, cześć, pa pa.